Nie od dziś wiemy, że rezerwacja wizyt u lekarza to obszar, w którym wszystkie placówki tak naprawdę w dzisiejszych czasach mogą mieć zastój w tym zakresie. Duża ilość pacjentów, którzy zgłaszają się osobiście do placówki, duży ruch na infolinii powoduje, że pracownicy rejestracji mogą stać się niewydolni. I wdrożenie wirtualnej rejestratorki w zakresie odwoływania wizyt i zamawiania recept upłynniło pracę rejestracji i zwiększyło przepustowość centrali telefonicznej. Pacjenci, którzy chcą odwołać wizytę, mają łatwą możliwość skontaktowania się z naszą placówką medyczną, a samo zamawianie recept nie angażuje pracowników rejestracji przy zbieraniu zamówień na leki. Zatem podsumowując, wdrożenie wirtualnej rejestratorki pozwoliło nam na pełną automatyzację procesu rejestracji i umożliwia pracownikom rejestracji naszej placówki obsługę trudniejszych przypadków oraz pacjentów, którzy przychodzą do nas osobiście. Najbardziej zastanawialiśmy się, jaki będzie odbiór pacjentów, bo tak naprawdę każdy pacjent może zareagować inaczej. Po kilku tygodniach od wdrożenia zostaliśmy miło zaskoczeni pierwszymi efektami związanymi ze zmniejszoną ilością wizyt nieodwołanych i z tą informacją, że pacjent będzie czy nie będzie na wizycie, czy lekarz na przykład ma na niego czekać, ale ten odbiór przez pacjentów był bardzo pozytywny.